Firma SURE Solutions zajmuje się szeroko rozumianą automatyzacją produkcji. Realizujemy kompleksowo projekty stanowisk zrobotyzowanych, projektujemy maszyny jednostkowe dedykowane dla naszych klientów oraz systemy sterowania instalacjami przemysłowymi. Prezentujemy Państwu maszynę wykonaną na zlecenie jednego z naszych klientów. Maszyna służy do zautomatyzowanego procesu napełniania zbiorników płynami, zoptymalizowanego pod kątem eliminacji spieniania. Zintegrowany system kontroli wagi zapewnia dokładność do jednego grama. Dodatkowo maszyna wykonuje zakręcanie zbiorników z monitorowaniem momentu i kąta dokręcania, a także realizuje funkcje etykietowania obejmujące druk danych, aplikację etykiety oraz termiczne obkurczanie. Proces rozpoczyna się od podania zbiornika i korka na stół obrotowy, skąd są transportowane do maszyny. Przed obrotem system weryfikuje parametry zbiornika, typ, rozmiar, kolor, zgodnie z wybraną recepturą. Następnie inicjowane jest bezspienione nalewanie płynu, realizowane precyzyjnie i szybko, dzięki skoordynowanemu ruchowi igły i kontrolowanemu podawaniu płynu z jednoczesną kontrolą wagi zbiornika. Po napełnieniu robot transferuje zbiornik i korek do modułu zakręcającego. Układ rozpoznaje początek gwintu dzięki wyczuciu spadku wysokości głowicy podczas obrotów w przeciwnym kierunku. Po czym następuje zakręcanie z pełną kontrolą momentu i kąta. Kolejnym etapem jest etykietowanie. Układ podawania pobiera pojedynczą etykietę z magazynu, drukuje dane produktu i aplikuje ją na zbiornik. Etykieta jest następnie obkurczana, a jakość nadruku weryfikowana systemem wizyjnym. Gotowy produkt jest przekazywany do odbioru przez operatora, a niezgodne zbiorniki są odrzucane do weryfikacji. Zobaczmy ten proces w standardowym tempie pracy maszyny.